What's up everybody, z tej strony KuTi i witam was w nowej rzeczywistości. Rzeczywistości, w której znów mamy naszego polskiego zawodnika w N B A, ale to już pewnie wiecie. Jeremy Sochan na pewno nie zawiedzie naszych oczekiwań. A dlaczego, to zachęcam wszystkich tych, którzy jeszcze nie oglądali, do materiału, który znajdziecie w opisie. Tymczasem dzisiaj sprawdzimy sobie, jaką drogę zarówno Jeremy Sochan, jak i inni koszykarze musieli przejść, by dostać się do najlepszej ligi świata. Przejdziemy przez cały ten proces, a na końcu zaglądniemy do kieszeni zawodnikom i sprawdzimy, ile mogą zarobić w swoim pierwszym sezonie. Zaciekawieni? No to zaczynamy!
No, I have decided to skip college and take my talent to the N B A.
Pierwszym etapem w naszej drodze do N B A jest zgłoszenie się do draftu. Ale zanim to, musimy jeszcze podpisać umowę z agentem. Nie musi być on z agencji, równie dobrze może być to ktoś z naszej rodziny, na przykład wujek, jak w przypadku Kawhi Leonarda, ale trzeba mieć na uwadze, że zatrudnienie dobrego agenta jest tutaj dość kluczowe, bo to on załatwia dla nas większość rzeczy. Negocjuje kontrakty, załatwia umowy reklamowe, rezerwuje hotele, ogarnia lekarzy, dietetyków, no pomaga we wszystkim podczas kariery sportowca. A jeżeli chodzi o zgłoszenie do draftu, to jedyny warunek, jaki trzeba spełnić, to zawodnik musi mieć skończone dziewiętnaście lat w roku kalendarzowym odbywającego się draftu. Na zgłoszenie swojej kandydatury zawodnicy muszą złożyć pismo do biura N B A nie później niż sześćdziesiąt dni przed tym wydarzeniem. No chyba że grałeś cztery lata w koledżu, to kwalifikujesz się automatycznie. No właśnie, zawodnicy mogą zostać zgłoszeni do draftu automatycznie, jeżeli spełnią kilka kryteriów. Grali cztery lata w koledżu, ukończyli high school, ale nie poszli do koledżu, jednak minęły cztery lata od ukończenia szkoły średniej lub podpisali kontrakt z profesjonalną drużyną gdziekolwiek na świecie. Zawsze można wycofać się z draftu, jednak nie później niż dziesięć dni przed samym wydarzeniem. Jest to dość ważna informacja, bo udział w drafcie można wziąć tylko i wyłącznie raz. Etap drugi. Loteria draftu. Zanim przejdziemy dalej, parę słów o samej loterii draftu. Draft to wydarzenie, w którym udział biorą zawodnicy z całego świata, którzy się do niego zgłoszą. Klub, wybierając gracza, uzyskuje pierwszeństwo do podpisania z nim kontraktu. Klub również nie musi tego zawodnika podpisywać. Może się go zrzec, przełożyć wybór na przyszłość, wytransferować lub nawet sprzedać. Kolejność wybierania w drafcie ustalana jest przez losowanie.
Odbywa się to przy użyciu piłeczek ping-pongowych. W wielkim skrócie, czternaście drużyn, które nie dostały się do playoffów, dostają losy w postaci piłeczek. Im drużyna miała gorszy bilans w poprzednim sezonie, tym większe ma szanse na wybieranie z wyższej pozycji. Trzy najgorsze drużyny mają równo czternaście procent szans na zdobycie pierwszego miejsca w drafcie. I to naprawdę jest w wielkim skrócie, bo loteria jest o wiele bardziej skomplikowana. Dajcie znać, czy chcielibyście, bym wytłumaczył ją lepiej. Głównym celem takiego wybierania jest to, by drużyny, którym nie idzie za dobrze w sezonie, miały szansę się odbudować, wybierając potencjalnie najlepszego zawodnika w drafcie. Dzięki temu cała liga zyskuje na atrakcyjności. Etap trzeci. Draft Combine. Zaraz po loterii numerków N B A organizuje tak zwany Draft Combine. Jest to kilkudniowy pokaz zawodników. Gracze poddawani są wtedy badaniom lekarskim, są przesłuchiwani i wykonują mnóstwo testów sportowych. Naprawdę mnóstwo. Na testach sportowych pojawiają się skauci i trenerzy z całej ligi. Zawodnicy są sprawdzani pod każdym kątem. Począwszy od tego, jaką mają tkankę tłuszczową, jak szybko biegają, ile wyciskają, ile razy trafiają do kosza, aż w końcu rozgrywają pełny mecz pięć na pięć. I dużo może zależeć od tego, jak się pokażą na tych testach. Mogą one im pomóc lub zaszkodzić. No chyba że jesteś takim kozakiem jak Kevin Durant, który podczas testu na wyciskanie na ławeczce ciężar o wadze osiemdziesięciu pięciu kilogramów udało mu się podnieść tylko raz. A i tak poszedł z drugim numerem w dwa tysiące siódmym roku. Wszystkie statystyki z Draft Combine można śledzić na oficjalnej stronie N B A i niektóre rekordy, jakie tam padły, są bardzo imponujące. Jak na przykład sto dwadzieścia jeden centymetrów wyskoku Keona Johnsona. Etap czwarty. Draft Night. Niby takie zwykłe wybory, ale jak to zawsze bywa w Ameryce, tworzone są z wielką pompą. Jak co roku wydarzenie można śledzić w internecie i w telewizji. Draft dzieli się na dwie rundy, razem jest sześćdziesiąt wyborów i oczywiście najważniejsza jest pierwsza runda, a raczej pierwsze dziesięć miejsc. To na nich głównie skupiają się media. Drużyny, wybierając zawodnika, bazują na tym, ile się o nim dowiedzieli. Począwszy od samych rozmów z koszykarzem, po wywiad z trenerem ze szkoły, a nawet spotkania z rodziną. W połączeniu z osiągnięciami koszykarskimi i wynikami podczas testów w Draft Combine, wszystko to ma znaczenie przy wyborze zawodnika. Ale nie zawsze, bo ogromną rolę odgrywa hype, który tworzy się wokół sportowca. Może być on wygenerowany przez fanów, tak jak było w przypadku Ziona Williamsona, czy też przez agenta, a nawet i ojca. Wszystkie chwyty dozwolone. Może zdarzyć się też tak, że mimo wszystko nikt nie wybierze zawodnika. Ma on jednak jeszcze szansę zaprezentować się na Summer League. Jest to mini turniej, gdzie zespoły z N B A wystawiają różne składy, tworzone z pierwszoroczniaków, drugoroczniaków i graczy z drugiej ligi, czyli z G League. Jest to jeszcze szansa dla tych niewybranych na dostanie się do N B A, ale nie ostatnia, bo zawodnicy niewybrani w drafcie mogą dalej walczyć o kontrakt, grając właśnie w G League albo w innych ligach na całym świecie. Ważne, by w dalszym ciągu rozwijali swoje umiejętności. Szansa zawsze jest, ale już nigdy więcej nie będą mogli wziąć udziału w drafcie. Etap piąty. Kasa. Rookie Contract. Tak nazywa się umowa dla pierwszoroczniaków. Kontrakty te są zawsze dwuletnie z opcją dla drużyny na kolejne dwa lata. Oznacza to, że drużyna ma zawsze wybór, czy chce przedłużyć ten kontrakt na trzeci i czwarty sezon. A to, ile zawodnik zarobi w lidze, zależy od tego, z którym wyborem dostali się do N B A. I tak na przykład pierwszy pick z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli Cade Cunningham, w pierwszym swoim sezonie zarobił dziesięć milionów dolarów. Dla przykładu Santi Aldama, trzydziesty wybór tego samego draftu, w pierwszym roku zarobił ponad półtora miliona dolarów. Mimo że są to zawrotne kwoty jak dla młodych zawodników, to mają one swoje ograniczenia. Limit jest wyliczany co sezon, ale o tym na pewno zrobię materiał, bo jest to grubszy temat. W latach dziewięćdziesiątych zawodnicy przedłużali negocjacje do ostatniego momentu, aż kluby zgadzały się na stawiane warunki. I tak na przykład znany każdemu Jason Kidd wynegocjował sześćdziesiąt milionów dolarów za dziewięć sezonów gry. Ale to jeszcze nic, bo Glenn Robinson, wybrany jako pierwszy numer w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, zażądał kontraktu na zawrotną kwotę stu milionów dolarów na dziesięć lat. Ostatecznie stanęło na sześćdziesiąt osiem milionów, ale oczywiście wzbudzało to niechęć bardziej doświadczonych zawodników. Więc liga w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku wprowadziła limit na kontrakty dla nowych. Wszystkie te zasady, o których mówiłem, dotyczą zawodników wybranych w pierwszej rundzie draftu. W drugiej rundzie zawodnicy mogą podpisać jakikolwiek kontrakt. Może być on gwarantowany lub nie. Limit wynagrodzenia wciąż obowiązuje, ale mogą oni dostać maksymalną kwotę, jaka jest możliwa, albo minimalną. To tutaj agent ma największe pole do popisu, bo walczy on o pieniądze zarówno dla zawodnika, jak i dla siebie. I to tyle, jesteśmy w N B A. Dajcie znać, jak wam się podobał odcinek. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego. Bye.